Dududum, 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 dum, dum, dum. Minecraft.
Siemaneczko, z tej strony Cik. Witam was <laughs> w Metinie. Takiej starej, popularnej, a nie wiem, dobrej gierce. <laughs> No, patrzcie, ludzi tu się zebrało, ile ludzi to jeszcze gra. Wow. Okej. A poza tym, czemu nagrywam Metina? Jest jednorazowy, szybki, specjalny odcinek, w którym pokażę wam może podobieństwo Minecrafta do Metina. I sobie trochę połazimy, polatamy. Dobra. I tak. Ja tutaj tak na chwilę wróciłem do tego Metina. Jeszcze zapamiętałem hasło, nie usunęli mi, jest po roku. Czy tam pół roku. Nie pamiętam już. Okej. Tak. Ja gram z córką w białych włosach. I tu trochę już się pobawiłem w Minecrafta. Patrzcie. Diaksowy kamień. Wydobyłem diaksy, wydobyłem diaksy! Jest Minecraft! Minecraft rządzi. Oprócz diaksów wydobyłem jeszcze złoto, jadeit, miedź, ebonit, srebro, białe złoto, no i znowu złoto. I karasia mam. <laughs> Okej. To co mam w ręku... O, to od razu przypomina mi Minecrafta. Minecraft. Okej. A bez zbroi? O. Wyglądam jak górnik z Gothica. <laughs> Okej. Nie Gothicu, my o Minecrafcie, Metinie, o wszystkim. Bla, bla, bla. Dobra. To my tak, wsiadamy na konia i od razu. Jesteśmy w głównym mieście. Chyba Shisu mi się wydaje, tak się nazywało. O, Czerwone Państwo. Okej. I... Aha, dobra. Jakiś sklepik otworzyłem. O, książek. Kto będzie chciał to czytać? No niektórzy czytają. Mi się na przykład czasami nie chce. Może, że jak jest coś ciekawego, to poczytam.
<laughs> Ale to wygląda. A, moja parawka. <laughs> Dobra, to wyłącz. Kilo. Tada! Okej. My lecimy tak. Główne podobieństwo? Kilo. Minecraft. Drugie podobieństwo. Co tu może być? O, albo teraz różnica, patrzcie. Różnica. Co tu może być różnicą? Nie wiem. <laughs> No, oczywiście grafika sześcian i takie tam. Co nie? Patrzcie, no. Sześcian, nie? Miał być sześcian. Minecraft sześcian, a Metin? Prawie jak CS. Okej. Teraz podobieństwo. Okej. Trochę już połowiłem tam, mam tu jednego karasia. Dobra, łowimy. Na spację zarzucam. I tak. Moja nazwa na Metinie to jest Al-Qaida 600. Nie pamiętam już się, czemu tak nazwałem. Chyba nazwy nie miałem po prostu. Tak coś wymyśliłem. Nie wiem. Okej, ten koń się ode mnie odwrócił. Nie wiem, co będzie robić. <laughs> Okej. I tak, patrzcie, łowimy ryby. O, w Minecrafcie też łowimy ryby, nie? No to patrzcie, podobieństwo. O, tutaj łowienie ryb polega na tak. Zarzucam, czekam za chmurką, chmurka zgaśnie, 3 sekundy. Czasami jest ryba. O. I tak. Aha. Tak, ale tu nie łowi tylko ryb, bo już kilka razy złowiłem na przykład takie coś. To jest brązowa farba do włosów. O. Już złowiło, kurde, już tyle farb, nie? A nie ja tu czekam za rybą, a tu mi farba wyjebała, nie? Nie wiem. Ej, jak nie... No, aha, ryba. Dobra, zrąbałem. Okej. Łowię rybę. No albo coś innego. To jest tak. Zapomniałem coś zrobić. Od razu się poprawię. O. Spuszczę muzyczkę. Dobra. Zapuścimy psaj. <laughs> I okej.
Jak to wygląda? Ludzie! <laughs> I zaciągamy. Fu. A nie udało się. Wyrwał se. Dobra, bez skojarzeń. Albo nie, czekajcie, jeszcze jedno skojarzenie. Jak to fajnie wygląda. Pan i jego wierzchowiec. Patrzcie teraz, jak to głupio wygląda, patrzcie. To coś przypomina, nie powiem co. Patrzcie na ręce, patrzcie. Patrzcie ten ruch rąk. Ja. <laughs> To jest dziwne. Okej. Nie ma skojarzeń, kit. To jest Metin. <laughs> Więc tak. Ciekawe, czy w Minecrafcie się tak da. Dobra. Już nic nie złowię, ale a propos tej farmy, złowiło już tam białą farbę, czarną farbę, blond farbę nawet, znaczy czerwoną chciałem powiedzieć, brązową farbę. Nawet już mi wybielacz złowiło, kurde, jakiś pierścień. Słyszałem, że nawet jeszcze jakiś broń może wyłowić. Od kolegi. I tak. Ja tutaj tak jednorazowo nagrywam z Metka. Wiecie. No, Metin. A nie, czekaj, będę jeździć z kilofem. Moja parafka w końcu. Napiszę na czacie Minecraft. Okej. Jak to tu jeżdża? Mazur. Okej. To tak. To się pokręcimy koło tego staruszka. Vato, vato, gentleman. No i według teledysku teraz powinienem go walnąć z kilofa. Dalej, wal, wal, wal! <laughs> Teledysku tej piosenki oczywiście. Co leci. <laughs> Okej. O, tutaj. Żeby zarobić coś, to trzeba mieć kilof i wędkę. No albo dobry dropek z metinów. Takich kamieni chyba. I tak, ja tu jestem jednorazowo, już powtarzam. Któryś raz. I to jest tak. I no, może czasami będę się tam spotykać u kolegi, jak tam nagrywa. No, mój kolega też nagrywa, to podam link pod opisem, nie? To pod filmem. Kolega nagrywa głównie z Metina. No może jednego horrorka.
Ale jakoś mu idzie. Niedawno nagrałem z nim jeden odcinek, to wam podał link, obejrzycie. On krótko na razie nagrywa, to jest początkujący. Dobra, to my gdzieś podróżujemy, podróżujemy, podróżujemy. W Minecrafcie nie ma takich podróży. O, i tu jest różnica. Bo tam trzeba ciągle pieszo chodzić. No chyba, że do Netheru to portalem. O, tu, i tu będzie kolejne podobieństwo, pokażę wam, patrzcie. Tada! Ups, nie ma podobieństwa. No dobra, tu powinien być portal. Taki portal. Okej, straciłem 6000, a to jest nic. Jak mam 9 milionów. Czy jak tam tu w Mecku mówią 9 KK? KK! Umiesz kakać? <laughs> Bo ja już umiem, ciekawe co ty przez to rozumiesz. Okej, bierzemy naszą broń. Bo skillofa tego nie zrobimy. I teraz tak. A i tu jest różnica, patrzcie, w Minecrafcie mógłbym uderzyć skillofa, a tutaj nie mogę, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, widzicie? Dłużej nie może. Nawet spację dłużej nie mogę. Nawet z wędki bym mógł walnąć, a tutaj, o, nie mogę. Widzisz? Nie możesz tu łowić ryb. <laughs> Okej, a z tego już mogę. Takie tam magię, tam mam jakieś skille. I am magic, magic, magic Sura, magic man, magic man. Mam słabego FMS-a, bo jest na plus 8. Znaczy, można ulepszyć na plus 9. Nie, nie będę wam tłumaczyć, bo tam wiecie, już pewnie każdy grał w Metina. No to jest stara gierka. Dosiadam mojego wiernego rumaka i koksimy do przodu z naszym wirującym, ognistym duszkiem wokół nas. Lecimy, koksimy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Speedior by się przydał temu koniowi, bo i tak wolno biegnie. No, no, dajcie bat... Ej, wezmę wędkę i go... A czekajcie, znowu się zapomniałem. Ja sobie wgrałem tu kilka piosenek, bo jest taka możliwość. Wystarczy znaleźć tam w folderze. Sobie włączę to na przykład. Leci? Jest trochę cicho. Okej. Linkin Park. No później, jak chcecie, mogę podać niżej piosenki, ale... Nie wiem, czy ktoś może coś zna. Okej, to my lecimy. O, wiem, gdzie będzie to podobieństwo, co miało być z początku.
Idź mi! Pik! Sio! Sio! Gdybym miał bojowego, bym cię uderzył. Masz szczęście. O, no fajnie wygląda. Tak z bliska, tak z daleka to wygląda jak prawie jak człowiek. O, jest nasze podobieństwo! Portal do Netheru! Tylko że w tym wypadku gdzie indziej prowadzi. Nie będę przechodził, to jest jakaś brama zamku, czekajcie. Ja nawet nie wiem, czy mogę przejść przez niego. A nie wiem, nie znam się. Może jakaś misja tu będzie. Ha, jak ucieka. Dobra. Ja tu tak chwilowo przyjechałem. Jest jeszcze szybszy transport powrotu, wystarczy, że mnie zabiją. A nie, czekajcie, to pojedziemy do innego miasta. Czekajcie, czekajcie. So much more aware I'm becoming this, so I want you to be more like this, that it is like you. Nie no, muszę kiedyś nagrać tego karaoke party. Może z kimś. Chętnie proszę komentarzy. <laughs> O. Okej. I because up. Dobra, polatamy sobie po mapkach. Okej, nie dodawam sobie potków, niech mnie zabiją. W mieście. Okej, lecimy do miasta. Bo wtedy nie tracę expa. Okej. Mamy specjalny odcinek, ale co będziemy robić? Że lukniemy do jeszcze miasta drugiego. O, tu się tepniemy. O. No i przy okazji mam 200 złota. Tu jakieś kamyczki +1 i... O, jest +2. To sobie pójdzie... O, jest Metin. Jest do dupy już. Niedźwiedzie ryczą, niedźwiedzie kwiczą, niedźwiedzie, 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 wilki. O, ladies. Dzień dobry pani. Co tam?
<laughs> Okej. Lecimy. Bo czas tracimy na podrywach do jakichś wrogów. Okej. Wykoksimy do przodu. A nie, a nie, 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 nie. Czekaj, zapomnieliśmy o czymś. Tak, musi być muzyczka. Nie może być takiego. Ta muzyczka jest nudna. Puścimy sobie to. Dobra, niech jest cicho, bo mnie słychać nie będzie. Okej, to my lecimy. Ja myślę, że mi filmiku nie zablokują przez to. W końcu muzyczka tylko tak cicho. Klimatycznie, ja tego nie promuję. No fajna jest. A no właśnie, koń. A jeszcze jedno podobieństwo. Patrz, tak jeżdżę na koniu i wam nie powiedziałem. No oczywiście jazda konna, nie? Patrzcie, Minecraft. W Minecrafcie znaczy się możesz jeździć też, tylko że na świni, nie? O. Minecraft na świni. Metin na koniu. No chyba, że grasz sobie do tego, do Minecrafta odpowiedni moc, to będziesz jeździć na koniu, nie? Wystarczy siodło i jedziesz. A tu wystarczy zdjęcie, dusisz, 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 jeździsz na koniu. No i jakiś medal konnym był, pamiętam. No dobra. Nie będę wam tłumaczyć, kurde, co ja znowu powtarzam się. Przecież na pewno graliście już. Wiecie, o co chodzi. Więc tak. No koniu! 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 Chodź do mnie! Koniu, powrót! No to jest jak Pokeball, widzicie? Patrzcie. Mamy zdjęcie, nie? I tak rzucamy i... Chodź! Wybieram cię, koniu! O! Dawaj, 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 dawaj. O, jest nasz konik. Teraz, kiedy już jesteśmy, nie? Dobra. Miesza z tym. Jak będzie jakaś bryła, to mi mówcie. Okej. Portal do Netheru. To jest taki prawdziwy, patrzcie. To wygląda tak łukowato, nie? A w Minecrafcie wygląda prostokątnie, co nie? A wyobraźcie sobie teraz to wszystko w sześcianie. Co nie? Patrzcie. Co nie? Fajnie by było.
My koksimy do przodu, jedziemy do Netheru. O, ale to już będzie gorzej, znaczy się gorzej nie, bo właśnie ciemniej będzie, o. Już jest bardziej Nether podobne. Tylko że tu na nas nie plują ogniem ani nic. Lawy nie ma, nic nie pływa. O, za to jest woda. Dobra. To myślę, zwiedzimy tą jedną wyspę i będziemy kończyć. To jest specjalny odcinek, jak... Swobodna jazda po prostu po krainach. O, jest Minecraft! Minecraft! Będziemy Minecraftować! Minecraft, craft, craft, craft! Minecraft! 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 Da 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 dan dan da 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 dan. Zmienimy se muzykę, bo ta muzyka nie pasuje. Jest nudna ta muzyka, ta muzyka jest nudna. A damy se psy. O. O, to pasuje, jest klimacik, o. Kop, kop, Al-Kaida, 600, kop, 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 kop. Nie no, ale to nie jest podobne. Jakby to było podobne do Minecrafta, to bym zamiast Al-Kaida miał Cik. I inny skin w ogóle. <laughs> Panaria. Dobra, nie będziemy kopać, bo wiecie, tutaj dłużej trwa niż na Minecrafcie, nie? Widzicie, dostaliśmy swoje złoto. A, mieliśmy przetopić, peszek. Dobra, to się później pójdzie.
Gentleman.
O. A, jeszcze jest coś, patrzcie. Miksturki! A, można dodawać życie też. Bo tu jest mana też, tak jak w innej wersji, nie? Jest też chyba mana, mi się wydaje. Pokręcimy się w miejscu. Patrz na ryja! Lukniemy ich ryje. Ale wyszczesz. Za dużo botoksu, ziomuś. <laughs> Widzieliście ten ryj? <laughs> O kurde. Weźcie mi się z tym botoksem.
Motherfucker gentleman.
Ich matka brała za dużo botoksu. <laughs> Ludzie. Ale ryje. A zobaczmy tych. No wszyscy mają taki ryj, ja! Co za zio? Ciekawe, kto ich tworzył. O, ten jakoś normalnie wygląda. Ten jest spoko. A ci wszyscy taki wytrzeszcz. <laughs> O, czekaj, jeszcze jeden jest maniak. O, lukniemy sobie jego ryj. Kurde, wąsik! Ale też wytrzeszcz! Co to jest? Ludzie! Wytrzeszcz! Dobra. Nie będę kombinować. Lukniemy do drugiego miasta i kończymy, co nie? Bo ten metin jest w sumie trochę nudny, jak tak trochę latam. No, jedynie questy są ciekawe, można powiedzieć. Taka lekka przygodówka. Można się z kolegami umówić na PvP, powalić się trochę, poekspić, pobawić się. Jak na przykład ja z tym, z Mistrzem 989, nie? Polecam. Znaczy się, dam go na ten. Pod filmem link. A jak was interesuje ten Metin, to luknijcie sobie do niego. On tam głównie Metin nagrywa, spoko. Stajenny. A zobaczymy, czy stajenny ma taki wytrzeszcz. A nie, ten ma już normalny. Jakbym miał taką tak zwaną maskę uczyć, to jest to potańczył Gangnam Style. Bo tu jest taki taniec dodali. Jak mi ostatnio nie było. O, i co dodali w ogóle właśnie. Rok temu, rok mnie nie było i patrzcie, patrzcie. Jakiś dodali coś, jakieś kamyczki, coś. Których 10 stworzyć coś takiego, nie wiem. Nie wiem po co to. Ale mam jakąś misję taką dziwną. A to gentleman. O, tacy NPC tu są. Dobra. Minecraftowo. <laughs> O, kończymy Minecraftowo, naszym kilofem. O. No to żegnam się z wami, moimi widzami. Jeżeli to widzieliście, to wiecie, że to jest specjalny, jednorazowy odcinek. No może kiedy indziej coś tam nagram, ale nie wiem, wątpię, żebym Metka nagrywał. Głównie Minecraft. Minecraft rządzi, net to napiszę, patrzcie.
O, już się pochwaliłem. Haha. Oto... Na razie. Zobaczyska w następnym. Aha, i jeszcze jedna sprawa. Star Warsy mogą być przesunięte gdzie indziej, znaczy na inną porę, bo ten Rolando Games robi ciągle mi intro robi, no i skończyć nie może, nie wiem. Nie ma weny. <laughs> Okej, to do zobaczyska, pa.